Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Panie, wysłuchaj modlitwy mojej, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Panie Boże nasz, pobłogosław tę wieżę. Niech służy nam, niech wzywa do modlitwy, niech wskazuje, wskazuje drogę błądzącym przez Chrystusa Pana naszego. Byliśmy świadkami wyniesienia nowej kopuły wieży, która przed dwoma miesiącami została zdemontowana stara, nowa została wybudowana na dole i przed chwileczką dźwig wciągnął ją do góry. Wykonawcą tej wieży jest firma pana Jędroska. Obita została przez firmę pana Barteli, a nadzór budowlany prowadził pan Marian Rum z Trawnika. I tak szczęśliwie kończymy Tą inwestycję, która na pewno spędzała sen z oczu wielu, wielu parafianom. Dziękuję bardzo.